Dorota Kania, przy naszym telefonie już jest pan Krzysztof Sobolewski, poseł Prawa i Sprawiedliwości, przewodniczący Komitetu Wykonawczego PiS i pełnomocnik Komitetu Wyborczego Andrzeja Dudy. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktor, dzień dobry państwu.
Dzisiaj Gazeta Wyborcza donosi, że już jest 100 tysięcy podpisów zebranych dla Rafała Trzaskowskiego, nowego kandydata Platformy Obywatelskiej na urząd prezydenta. Czy zbieranie przez PO podpisów jest zgodne z prawem, zastanawiają się internauci, czytam wpisy na Twitterze. No i rzeczywiście to robi wrażenie, tyle podpisów w 2 dni. Jak pan to skomentuje?
Panie redaktor, oczywiście jeśli to byłaby prawda, te medialne doniesienia w tej chwili, byłoby to złamanie prawa, ponieważ w momencie, gdy pani marszałek Witek, Elżbieta Witek zarządzi wybory i poda cały kalendarz czynności wyborczych, jakie będą musiały być dokonane dla nowych komitetów, a przypominam, że to byłby nowy komitet Rafała Trzaskowskiego, ponieważ do tej pory Koalicja Obywatelska popierała i oficjalnie rekomendowała Małgorzatę Kidawę-Błońską i to jest w tej chwili aktualny komitet wyborczy kandydatki na prezydenta RP. Więc byłoby to złamanie prawa. Powiem tak, nie zaskakiwałoby mnie to, natomiast stawiałoby to w fatalnym świetle Koalicję Obywatelską i jej szefostwo, jeśli robią coś takiego jak zbieranie podpisów, kiedy nie ma ogłoszonych, zarządzonych wyborów, nowej daty wyborów.
W tej chwili widzimy dość ciekawą sytuację na scenie politycznej, bo Rafał Trzaskowski z jednej strony walczy o głosy, będzie walczył, no ale już widać te pierwsze ruchy z Robertem Biedroniem. Chodzi o sprawy na przykład adopcji dzieci przez pary homoseksualne i elektorat tak zwany LGBT. Z drugiej strony walczy z Władysławem Kosiniakiem-Kamyszem, ale najpoważniejszym jego przeciwnikiem jest Szymon Hołownia. A wczoraj z kolei nieoczekiwanie powiedział o tym, że jak będzie prezydentem, to zwróci się do prezydenta Warszawy o ulicę świętej pamięci profesora Lecha Kaczyńskiego. To dość ciekawe w tej chwili, dość ciekawa rozgrywka.
Panie redaktor, w tej ostatniej kwestii to mam krótką radę do pana prezydenta Trzaskowskiego, że wystarczyło po pierwsze nie zdejmować tabliczek, ponieważ przypominam, że ulica Świętej Pamięci prezydenta profesora Lecha Kaczyńskiego już w Warszawie była, a została zlikwidowana.
między innymi decyzjami Platformy Obywatelskiej i Rafała Trzaskowskiego, więc wystarczyło po prostu nie zdejmować tabliczek i nie zmieniać tego stanu faktycznego, a jeśli chce się zwrócić do kogoś, to proponuję, żeby zrobił to jak najszybciej, niech zwróci się do prezydenta Warszawy, czyli do samego siebie. Może, nie wiem, może ma jakiś problem komunikacyjny z samym sobą, ale to by było najszybsze w tej chwili. Natomiast co do tego, jak wygląda w tej chwili sytuacja polityczna w związku z ogłoszeniem kandydatury Rafała Trzaskowskiego i jego program, panie redaktor, to tutaj nie mamy najmniejszej wątpliwości, że nie jest to nowa jakość w polityce. Jest to przedstawiciel tak zwanej koalicji 67, więc związanej z podwyższonym wiekiem, wiekiem emerytalnym. I czy byłby to Rafał Trzaskowski, czy ktokolwiek inny, czy mówimy to o Wacławie Kosiniaku-Kamyszu, to jest ta koalicja 67. Natomiast co do programu w kwestiach ideologicznych, to nie mam tu żadnych wątpliwości, że w tej chwili będziemy mieli wybór, jeśli będzie ten kandydat Rafał Trzaskowski, to będziemy mieli wybór między Polską biało-czerwoną reprezentowaną przez pana prezydenta Andrzeja Dudę, a Polską tęczową reprezentowaną przez Rafała Trzaskowskiego i jego współpracownika bliskiego, w końcu wiceprezydenta w ratuszu, pana Rabieja. I przypominam o słynnym planie Rabieja, a wczorajszy też wywiad chyba, z tego co dobrze słyszałem, w którym Rafał Trzaskowski nie odżegnuje się od tego planu i zapowiedział, że jest zwolennikiem związków partnerskich, a to zazwyczaj mówiło to o tym, że jest to furtka do wprowadzenia małżeństw homoseksualnych.
Nie ma małżeństw homoseksualnych, są związki homoseksualne, panie pośle.
Związki, panie redaktor, związki homoseksualne, to przepraszam.
Właśnie, właśnie. A druga sprawa, jak obserwujemy,
Chociaż nie wiem, jakie są plany, panie redaktor, nie wiem. Może pójdą jeszcze dalej, może pójdzie jeszcze dalej, może pójdzie jeszcze dalej.
tak, to nie chodzi o plany, tylko chodzi o nazewnictwo. Panie pośle, trzymając się konstytucji, to małżeństwo jest związek kobiety i mężczyzny. Odwołuje się do konstytucji i do pojęcia również dekalogu, więc też trzeba zwracać uwagę, żeby nie wprowadzić tego pojęcia małżeństwa właśnie do związków homoseksualnych.
Panie redaktor, akurat przedstawiciel tego ugrupowania Koalicji Obywatelskiej Rafał Trzaskowski i pozostali reprezentanci słowo konstytucja często wrzucają na sztandary i wtedy, kiedy im trzeba, więc nie wiem, jakie są plany dalekosiężne, natomiast mogę domniemywać.
No więc właśnie.
Panie pośle, w tej chwili jest sytuacja taka, że Rafał Trzaskowski się chce przedstawić jako kandydat wielu ugrupowań, wielu opcji. O tym wieku emerytalnym, o którym pan wspomniał, to mówił, że nie będzie podwyższenia, ale każdy będzie mógł pracować dalej. Ja i nie tylko ja, bo komentatorzy w sieci już zaczynają pisać, że widać tutaj rękę Donalda Tuska, a raczej PR-owców od Donalda Tuska. Dziennikarze zauważyli, że pojawili się już na filmach. Ja przypomnę tylko, że ci PR-owcy zachowali się dość agresywnie wokół dziennikarzy. Zdarzenie z 2011 roku, jest Tuskobus i mamy dwóch dziennikarzy Gazety Polskiej Codziennie, Samuel Pereira i Wojciech Mucha. Nie zostają wpuszczeni do Tuskobusa. Jest nagranie z tego incydentu. Czy tego typu zachowania możemy się spodziewać w kampanii Rafała Trzaskowskiego, jeżeli już ta kampania się zacznie? Już mieliśmy zapowiedź likwidacji mediów publicznych, wiadomości, publicystyki w mediach publicznych, może nie mediów publicznych, ale wiadomości i TVP Info.
Panie redaktor, nie można oczywiście takiej wykluczyć, takiej sytuacji, natomiast ja tylko przypomnę jedną rzecz, dosyć istotną, umykającą w tej chwili jeszcze chyba komentatorom politycznym, że pan Trzaskowski jest wice-Tuskiem. A dlaczego? Ponieważ został wybrany jako wiceprzewodniczący frakcji partii Europejskiej Partii Ludowej. Chciałbym to przypomnieć, a przewodniczącym tego ugrupowania jest Donald Tusk w tej chwili, więc nie byłoby to zaskakujące i rękę tych osób można już zauważyć w kampanii. I przypominam też, że w 2018 roku w Warszawie kampania samorządowa prowadzona przez Rafała Trzaskowskiego opierała się na jednym z najbardziej, przepraszam za określenie i słowo, ale to innej chyba nie pasuje, fekalnych profili na jednym z mediów społecznościowych, tak zwanym soku z buraka. A kto za tym stoi, to wszyscy wiedzą. Osoba ta pracuje w tej chwili w ratuszu warszawskim, została zatrudniona przez Rafała Trzaskowskiego, więc forma i przebieg kampanii, jaka będzie prezentowana przez Rafała Trzaskowskiego, nie będzie prawdopodobnie odbiegać od tej, jaka była w 2018 roku w Warszawie, czyli ta jedna z najgorszych form.
Panie pośle, no, na tyle się kampania okazała skuteczna, że Rafał Trzaskowski wygrał wybory prezydenckie i widać już w tej chwili, jak komentatorzy oceniają, że jego kampania, że ta nagła przemiana Rafała Trzaskowskiego z tego spokojnego, statycznego polityka, jakiego widzieliśmy, przynajmniej tak się chciał przedstawiać, nagle się zmienił i to jest na użytek kampanii przemiana i to już widać, jak co niektórzy wskazują, pracy PR-owców. Dzisiaj już jest niemal pewne, że politykom Platformy Obywatelskiej, którzy domagali się wprowadzenia stanu klęski żywiołowej, wcale nie chodziło o zdrowie Polaków, a o przesunięcie terminu wyborów po to, by właśnie wymienić kandydata. Czy w tle również nie chodzi o zablokowanie reformy sądownictwa?
Panie redaktor, nie tylko tej reformy, nie tylko reformy sądownictwa zablokowanie, ale głównym celem jest odwrócenie wszystkich programów, które do tej pory zostały wprowadzone przez Zjednoczoną Prawicę od 2015 roku. Powiem tak, i Platforma Obywatelska, i Rafał Trzaskowski są nieprzewidywalni, niepoważnie miotają się i zmieniają co chwilę zdanie, to jest inna sprawa, zmieniają swój wizerunek. Raz mówią o prawdziwej prezydent i że która będzie walczyć do końca kampanii, do zwycięstwa, czyli pani Małgorzata Kidawa-Błońska. Za chwilę zmieniają ją w trakcie kampanii na Rafała Trzaskowskiego. Nie wiem, teraz mamy go nazywać prawdziwym prezydentem, prawdziwą prezydent, nie wiem. To jest zmiana kandydatów jak rękawiczki. Panie redaktor, jeśli to ma być partia odpowiedzialna, czy Koalicja Obywatelska odpowiedzialna za Polskę w dobie, która zmienia zdanie i miota się od ściany do ściany w dobie koronawirusa, kiedy głównym celem jest walka ze skutkami już w tej chwili pandemii koronawirusa, powoli zaczynamy walczyć ze skutkami już pandemii koronawirusa, to nie życzyłbym tego Polsce. Dla dobra Polski nie życzyłbym tego Polsce.
Panie pośle, w tej chwili kampania innych kandydatów trwa. Jak będzie przebiegała w najbliższym czasie kampania prezydenta Andrzeja Dudy?
Panie redaktor, w tej chwili kampanii jako takiej ani w sferze takiej wizualnej, tej outdoorowej czy spotkań nie można prowadzić i tak naprawdę żaden z kandydatów albo kandydatów na kandydatów nie powinien takowej prowadzić, dopóki nie zostaną zarządzone wybory, panie redaktor.
Ja jeszcze sprostuję, jeżeli chodzi o podpisy. 2 dni na uzbieranie 100 tysięcy podpisów poparcia dla Rafała Trzaskowskiego. Taką propozycję kalendarza wyborczego widzieli posłowie Platformy Obywatelskiej. Czyli są zebrane podpisy, część podpisów, a te 100 tysięcy musi zebrać w 2 dni. Ale już o części podpisów zebranych mówiła Hanna Gronkiewicz-Waltz w jednej ze stacji radiowej, przypomnę.
No tak, w swojej szczerości powiedziała o tym, była pani prezydent Warszawy, tak.
I bardzo dziękuję za naszą rozmowę. Państwa i moim gościem był pan...
Panie redaktor, a nie wiem, co widzieli posłowie Platformy Obywatelskiej, może sami piszą kalendarz wyborczy. To by akurat się potwierdzało, ponieważ dzięki skuteczności Tomasza Grodzkiego zablokowano możliwość przeprowadzenia wyborów 10 maja.
Bo jeszcze nie znamy...
Obstrukcja Tomasza Grodzkiego, marszałka Senatu, doprowadziła do tego. Mam nadzieję, że tym razem pan marszałek będzie już postępował bardziej propaństwowo niż poprzednio.
Musimy kończyć. Państwa i moim gościem był pan Krzysztof Sobolewski, poseł Prawa i Sprawiedliwości, przewodniczący Komitetu Wykonawczego PiS i pełnomocnik Komitetu Wyborczego Andrzeja Duda. My cały czas czekamy na ogłoszenie daty wyborów. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie redaktor. Dziękuję państwu. Miłego dnia jeszcze.